Dzień dobry, witamy Was w drugim odcinku podcastu Rozmowy Kapitałowe. Witam Państwa Mikołaj.
I Kinga.
Naszym gościem będzie dziś analityk funduszy inwestycyjnych w F-Trust, makler papierów wartościowych oraz przedsiębiorca Jędrzej Janiak. Witamy Cię, Jędrzeju.
Dzień dobry.
Miło nam, że przyjąłeś nasze zaproszenie. Będziemy dzisiaj mieli okazję trochę porozmawiać.
Tematem naszego dzisiejszego odcinka będzie inflacja, to czym ona dokładnie jest, co na nią wpływa, ale także czy istnieją skuteczne sposoby na zabezpieczenie przed nią naszych oszczędności. Jednak zanim przejdziemy do pytań, Jędrzeju, czy mógłbyś opowiedzieć naszym słuchaczom więcej o sobie i o tym też, czym zajmujesz się we F-Truście?
Na rynku kapitałowym pracuję od 2004 roku. We F-Truście od 2000, z tego co pamiętam, 14, 15. Zajmuję się selekcją funduszy inwestycyjnych, ale przede wszystkim nadzoruję proces doradztwa inwestycyjnego w zakresie funduszy inwestycyjnych, czyli buduję portfele dla klientów, przygotowuję rekomendacje, a żeby to zrobić, analizuję wspólnie tutaj w dziale analitycznym, analizujemy wszelkie procesy makroekonomiczne w ujęciu krajowym i globalnym.
Inflacja to słowo, które słyszymy ostatnio bardzo często. Jednak czym ona dokładnie jest? Jak Ty byś to wytłumaczył swoimi słowami?
Inflacja to jest pewna utrata siły nabywczej, czyli to jest to, z czym pewnie wielu z naszych słuchaczy się w ostatnim roku zderzyło, że chodzili na swoje zwyczajowe zakupy do marketu, takie powiedzmy tam, nie wiem, tygodniowe i nagle dostrzegali, że kupując bardzo podobny koszyk produktów, płacą za nie o wiele więcej. Innymi słowy, jeżeli inflacja wynosiła powiedzmy już 8,5% tam kilkanaście miesięcy temu, to to jest tak, jakby w ciągu roku mielibyśmy o jedną wypłatę mniej. I dopiero jakby ten proces uświadamiania sobie, że mamy mniej, on jakby bardzo powoli do nas dochodzi właśnie wtedy, kiedy się okazuje, że zauważamy tą dyskretną różnicę, że wydaliśmy istotnie więcej za takie zwyczajowe zakupy, jakie robiliśmy wcześniej. No i wtedy taki właśnie konsument, który sobie zdał sprawę, że o kurde, mam nagle jedną wypłatę mniej, udaje się do swojego pracodawcy w celu jakby wyrównania tej sytuacji. I wtedy mamy do czynienia z tak zwaną drugą rundą, czyli ten konsument idzie do swojego pracodawcy i zgłasza swoje żądania płacowe o podwyżkę. No i trudno jakby tych argumentów, które przedstawia, nie rozumieć. No to wtedy rosną koszty takiemu pracodawcy, więc tym bardziej jest on skłonny jeszcze te ceny zwiększać. I jakby dochodzimy do takiego samonapędzającego się mechanizmu, kiedy taka spirala inflacyjna, że są coraz wyższe żądania, które są przekładane na coraz wyższe ceny produktów i usług. No i się tak zapętlamy i stąd są takie silne chęci do działania władz monetarnych, żeby takiemu właśnie zjawisku przeciwdziałać.
Jędrzeju, w takim razie w którym miejscu jesteśmy teraz?
Teraz jesteśmy na etapie dosyć silnej presji płacowej. Widać to po danych, jeśli chodzi o dynamikę wynagrodzeń. Ona jest już wyższa niż obecna inflacja. Czyli że te płace rosną wyżej niż jest inflacja, przez co ponownie realny dochód rozporządzalny tak zwany, czyli to, ile możemy wydać, rośnie już jakby rok do roku więcej niż zabiera nam inflacja. Więc jesteśmy na takim etapie, gdzie ta presja na wynagrodzenia powinna powoli wygasać.
A co tak naprawdę ma największy wpływ na inflację i na jej złożoność?
Złożoność inflacji to jest akurat dobre określenie, ponieważ na inflację mają wpływ ceny produktów, z których wytwarzamy kolejne produkty. Czyli możemy tu chociażby przyjąć takie ceny jak ceny surowców, czyli chociażby taka ropa naftowa. No i generalnie na wzrost tej ceny ropy naftowej nie bardzo ma wpływ to, czy Rada Polityki Pieniężnej podniesie stopy o 1, o 2 czy o 3 punkty procentowe, no bo od tego cena ropy nie spadnie. Więc to są takie czynniki, które tak nazywamy taką inflacją importowaną, czyli na które nie mamy w ogóle wpływu. Drugim czynnikiem to są ceny, czyli składnikiem ceny, oprócz tego, że mamy jakieś tam surowce, z których produkujemy dobro czy usługę, są jeszcze płace pracowników, o których już wspominaliśmy, oraz marże. Czyli jeżeli przedsiębiorcy zwiększają swoje zyski, swoje marże na produktach, to to też wpływa na cenę. Kiedy producenci zwiększają marże? Wtedy, kiedy widzą, że na ich produkty jest popyt, czyli mogą sobie na to pozwolić, bo wiedzą, że jeżeli zwiększą cenę swojego produktu o jakiś tam procent, to niekoniecznie wpłynie to negatywnie na popyt. Więc wtedy, kiedy jest dobra koniunktura, czyli właśnie kiedy konsument wydaje pieniądze, kiedy się firmy rozwijają, kiedy są inwestycje, no to łatwiej jest podnosić te ceny. Czyli na inflację mają wpływ ceny półproduktów, produktów, które importujemy, które służą, marże, płace, ale też ma wpływ to, jak rynek jest w stanie zaspokajać ten popyt, bo jeżeli jest popyt po stronie konsumentów i są wolne moce przerobowe, czyli łatwo jest dostarczyć usługę czy produkt na rynek, jakby każdy może na ten rynek jakby wejść, stworzyć taki produkt, stworzyć produkt komplementarny, uzupełniający, bardzo podobny, albo przedsiębiorca może łatwo zwiększyć produkcję, no to się jakby nie wiąże z takim szybkim wzrostem cen. Natomiast wtedy, kiedy robi się ciasno, czyli no nie jest łatwo szybko dostarczyć dany produkt czy dane usługi konsumentom, a mamy narastający popyt, no to wtedy ta cena rośnie o wiele szybciej.
Zostając dalej w temacie inflacji, wynosi ona obecnie 6,5%, spadła ona z poziomu 18%, dobrze mówię?
Tak, tak. Mhm.
Spadła ona z poziomu 18%, lecz obecne 6,5% jest dalej od celu inflacyjnego NBP, który wynosi 2,5% plus minus z 1%. Ale jak ty byś ocenił tę sytuację twoim analitycznym okiem? Czy czekają nas dalsze wzrosty cen, czy może będziemy już bardziej wyhamowywać i się stabilizować?
Jest, tak jak wspomniałem, jest wiele czynników, które decydują o inflacji. Niektóre są dezinflacyjne, czyli takie, które pomagają z ceną nie rosnąć, a być może nawet spadać. No i są takie, które pchają je w górę. No i finalna inflacja jest, powiedzmy, wypadkową tych wszystkich sił. Nie do końca jesteśmy w stanie jakby przewidzieć, które siły realnie wygrają tą przepychankę. I teraz tak, po stronie dezinflacyjnych, czyli tych, które wpływają na obniżenie inflacji, możemy właśnie wymienić to, że zażegnany jest ten kryzys energetyczny. Zażegnane są te przerwy w łańcuchach dostaw, te pokowidowe. Wiele takich ankiet wśród przedsiębiorców pokazują, że nie zamierzają już tak podnosić cen w takiej skali, jak to było wcześniej. Więc te procesy dezinflacyjne są. Natomiast teraz musimy zobaczyć, co jest po drugiej stronie. COVID spowodował, albo może przyspieszył pewną deglobalizację, czyli właśnie przenoszenie tych łańcuchów dostaw bliżej albo do krajów przyjaznych. Więc teraz jest tak zwany nearshoring, czyli przenoszenie produkcji czy montażowni bliżej jakby miejsca, gdzie zlokalizowana jest dana fabryka. No i to powoduje, że z jednej strony te łańcuchy dostaw będą krótsze, sprawniejsze, mniej narażone na tego typu ryzyka, ale koszty produkcji w Polsce na przykład są większe niż w Chinach. Więc moim zdaniem taki bazowy scenariusz w Polsce, ale nie tylko, to on też się pojawia w wielu innych źródłach, jest to, że ta podwyższona inflacja zostanie na dłużej z nami, podobnie jak wyższe stopy, czyli nie będzie już tak jak było w latach 2010, 20, gdzie praktycznie o inflacji się nie mówiło. Można było ją spokojnie pominąć we wszelkich umowach typu tam wynajem, czynsze. Ja pamiętam, że jeszcze w latach 2000 to w każdej umowie najmu było, że automatycznie jest co roku indeksowana o inflację. Później to w ogóle zniknęło, no bo to, czy inflacja była 1 czy 2, to tam dobra, nieważne. Jakby teraz to na nowo wchodzi do obrotu gospodarczego, co jakby powoduje, że te wzrosty cen są automatycznie wpisane i indeksowane co rok.
Tak, teraz to powróciło.
Więc to też będzie tą inflację nawet jakby z marszu wspierało w kolejnych latach. Więc tutaj powinniśmy się przygotować to, że ta inflacja z nami zostanie. Nie taka wysoka, dwucyfrowa, ale niższa. I tak samo te wyższe stopy też powinny z nami zostać.
Jędrzeju, a z takich Twoich codziennych obserwacji, które z produktów podrożały najbardziej? No i też jak ta inflacja wpłynęła na naszą codzienność, na planowanie naszego budżetu domowego, na jakieś decyzje zakupowe, które podejmujemy?
Wydaje mi się, że nie zawsze jest istotne, co urosło najbardziej, tylko to, na co najwięcej wydajemy pieniędzy, to zmiana ceny tego czynnika nas najbardziej boli. Tak? Czyli dużym, dużym udziałem w wydatkach gospodarstw domowych jest wydatki związane z utrzymaniem mieszkania, czyli czynsze, energia, gaz, śmieci. To są takie czynniki, które urosły w ostatnim czasie bardzo wyraźnie. No i to powoduje, że mniej nam zostaje na inne wydatki. Tak? Czyli jak idziemy do sklepu, to mamy niższą skłonność kupienia sobie czegoś, nie wiem, z wyższej półki albo czegoś luksusowego, a mamy większą potrzebę znalezienia być może produktu, który jest warty swojej ceny, czyli szukamy jakby jakości, ale w dobrej cenie, tak? Bardziej patrzymy na to, co jest w promocji, bo być może bardziej Stwierdzamy, dobra, to już sobie zainstaluję tę aplikację lojalnościową, bo być może jakieś profity z tego będę miał, skoro i tak co miesiąc czy to co tydzień wydaję w tym sklepie określoną ilość pieniędzy, no to wydaje mi się, że wtedy rośnie taka skłonność do tego, żeby mimo wszystko poszukać i pochylić się nad tym, nad czym kiedyś byśmy machnęli po prostu ręką.
Te systemy benefitów w sklepach, kart lojalnościowych, programów, aplikacji, czy jest to rzecz, której widzimy wzrost popularności właśnie od tego roku 2020, który był dosyć przełomowy, jak już wspomnieliśmy w naszej rozmowie?
Nie analizowałem tego, mogę to tylko patrzeć po sobie, że, czy po tym, co widzę w sklepach, że coraz więcej osób odklikuje te apki, podaje numer telefonu, czy nawet się dopytuje, a czy jak podam ten numer telefonu, to będę miał coś taniej. Czyli widać, że jakiś argument ceny, rabatu zaczyna gdzieś tam u większej ilości osób mieć znaczenie.
Ludzie chcą oszczędzać.
Ludzie muszą, tak? Czy jakby skoro widzą, że starcza im na mniej albo za tą samą ilość rzeczy wydają istotnie więcej, no to stwierdzają, no to trzeba się nad tym pochylić.
Powiedzieliśmy o inflacji w kontekście takiej naszej codzienności, ale co tak naprawdę dzieje się z naszymi oszczędnościami?
Jeżeli one leżą, to tak jak mówiłem, no to z roku na rok mają mniejszą siłę zakupową, czyli jeżeli, no nie wiem, przełożymy sobie to na bochenek chleba, tak, no to za tą samą ilość pieniędzy kupimy mniej bochenków chleba za rok. Tak, możemy w miejsce bochenka chleba każdy może włożyć inne swoje dobro, które tam jest dla niego miarodajne. Po pierwsze, spora część osób w Polsce nie ma oszczędności, natomiast ci, co mają, no to jeżeli one leżą na rachunkach, a widać z danych publikowanych z systemu bankowego, jest sporo tak zwanego osadu na rachunkach, który po prostu nie pracuje. On po prostu traci. No a osoby, które mają oszczędności, po raz kolejny, tak jak też mówiłem, że nie można na tym machnąć ręką, no bo jak była inflacja 1,2 albo deflacja, to można było machnąć ręką i skupiać się na zarabianiu pieniędzy w tym, gdzie tam zawodowo ktoś się realizuje, a niekoniecznie jeszcze się interesować, zajmować, czy uczyć, czy poświęcać swój czas na to, żeby efektywnie lokować te nadwyżki finansowe.
Jędrzeju, jak Ty sobie radzisz z inflacją, jak Ty jej przeciwdziałasz? Czy podejmujesz też jakieś inne działania w sferze swoich finansów osobistych w związku z tym, że ona tak narosła w przestrzeni ostatnich lat? Jak to u Ciebie wygląda?
To znaczy tak, z racji też tego, że jestem przedsiębiorcą, to staram się w miarę postępu inflacji też zwiększać swoje przychody. To jest jakby jedno działanie. Jeśli chodzi o lokowanie nadwyżek, no to tutaj to jest temat rzeka. Generalnie takim instrumentem, który ma zachować, czy pomóc inwestorowi zachować realną wartość środków, to są powiedzmy takie niekoniecznie najbardziej agresywne rozwiązania, ale trochę bardziej agresywne niż, czy może ryzykowne niż depozyt bankowy. Tak? Czyli coś oparte o obligacje skarbowe, obligacje przedsiębiorstw. To są tego typu rozwiązania, które powinny realnie, oczywiście nie powinniśmy tego analizować tylko i wyłącznie w skali jednego roku, ale w dłuższym terminie, czy nawet w średnim terminie one powinny utrzymać wartość pieniądza. Generalnie Tak naprawdę depozyt bankowy powinien to zrobić, ale to nie zawsze się tak dzieje.
Czy w takim razie istnieją skuteczne strategie, sposoby, którymi mógłbyś się podzielić z naszymi słuchaczami?
Tak, no to tutaj dla nawet niekoniecznie wprawionych czy wytrawnych inwestorów to mogą być najbardziej bezpieczne fundusze inwestycyjne dłużne, które inwestują w obligacje krótkoterminowe, skarbowe, ewentualnie z jakimś tam dodatkiem obligacji korporacyjnych. One w przeciągu ostatniego roku dały stopę zwrotu często w okolicach 10% i na kolejny rok pewnie można prognozować, że to będzie 7-8, więc przy tej inflacji, którą mamy, no to one tą inflację pokonają. Tak by generalnie to nie jest trudne. Oczywiście zdarzy się taki rok, że inflacja będzie 18, a tego typu fundusze tam dadzą powiedzmy znowu te 10%. Natomiast jak będziemy to robili cyklicznie w ciągu swojego życia, no to przez większość okresów tego typu inwestycja da 1 punkt czy 2 punkty procentowe ponad inflację i zdarzy się raz taki rok, że inflacja wyskoczy wskutek takich różnych wydarzeń covidowo-wojennych i tak dalej. Natomiast w normalnych warunkach na przestrzeni lat nie trzeba być nie wiadomo jakim wyśmienitym inwestorem, po prostu warto wykorzystywać narzędzia, które są do tego stworzone, czyli o umiarkowanym ryzyku, które nie przyniosą nam nie wiadomo jakie stopy zwrotu, natomiast zachowają realną wartość środków.
Według badań CBOS te badania były przeprowadzone w listopadzie ubiegłego roku. Jak Polacy radzą sobie z inflacją? Tylko 15% Polaków podjęło decyzję o inwestowaniu w ogóle swoich oszczędności, aby te nie straciły na wartości. Twoim zdaniem o czym może świadczyć taki wynik? Z czego może to wynikać, że to jest tylko albo aż 15%?
Też z tego, że to niekoniecznie, tak jak mówiłem, duży procent Polaków ma oszczędności, o które może zadbać. Po drugie, może to wynikać z niekoniecznie wystarczającej wiedzy ekonomicznej i świadomości ekonomicznej, czyli żeby wiedzieć, co z tym zrobić. To może wynikać ze złych doświadczeń, bo jest spora grupa rodaków, którzy skusili na jakieś tam ciekawe procenty, które okazały się być niekoniecznie dostarczone i uczciwe. No i też te wszystkie wydarzenia covidowo-wojenne powodują pewne zakłopotanie takie w głowie, a co to będzie, co to będzie i trudno jest, jeżeli się ma, no, zresztą ta sytuacja też zaskoczyła wielu ludzi z rynku, jak się zachowują poszczególne aktywa, więc co dopiero osoby, które nie mają do czynienia z rynkiem, no niekoniecznie czuły się kompetentne do tego, żeby podejmować decyzje inwestycyjne. Czasami też niepodjęcie jakiejś decyzji jest też decyzją, tak? Więc która może być dobra bądź zła. W sytuacji takiej podwyższonej inflacji, czy nawet bardzo wysokiej inflacji, jednak trzeba coś przeciwdziałać. Nawet jeżeli się jej nie dogoni, to warto ją gonić i zmniejszać tą różnicę między utratą wartości realnej a odsetkami, które być może dostaniemy od ulokowanych środków.
Pojęcie inflacji myślę, że w większości kojarzy się negatywnie. Jednak na zakończenie naszej rozmowy chciałabym Cię zapytać, czy Twoim zdaniem inflacja to rzeczywiście jest coś aż tak złego?
Generalnie w teorii ekonomii inflacja umiarkowana, typu właśnie 2,5, 3, czyli taka, jaki cel przyświeca większości banków centralnych, jest zjawiskiem pozytywnym. Właśnie takim, który daje pewien impuls do działania właśnie w kontekście biznesu, przedsiębiorstw. Jak rosną przychody rok do roku, nawet nominalnie, to to jest bardziej motywujące niż jak miało w przypadku deflacji, byśmy ceny spadały, przedsiębiorca sprzedaje co roku tyle samo tych chlebów i nagle widzi, że ma te pieniądze mniej, no to generalnie nastraja go to negatywnie. Więc można uznać, czy jakby z teorii ekonomii płynie taka informacja, że taka lekka inflacja jest po prostu takim dobrym stymulatorem nastrojów wśród przedsiębiorców. Wysoka inflacja jest też dobra dla dłużników, dlatego że spłacają oni często swoje zadłużenie po stopie procentowej, która nie rośnie tak szybko jak inflacja, więc realnie ich dług się zmniejsza. Jeżeli uznamy, że jednym z największych dłużników na świecie są rządy, no to dla rządzących inflacja jest również pozytywna, dlatego że to jest tak zwany podatek inflacyjny. Właśnie to, że ludzie często mają te pieniądze nieoprocentowane albo nie inwestują, to to powoduje, że inflacja niejako spłaca długi rządowe. Albo rządzący nominalnie mają więcej pieniędzy na wydawanie, co jest często właśnie wykorzystywane we wszystkich takich przedwyborczych okresach, że nagle znajdują się pieniądze na coś, bo po prostu każdy procent inflacji to jest ileś miliardów więcej wpływów budżetowych. Inflacja nie jest takim zjawiskiem jednoznacznie negatywnym czy pozytywnym, bo są grupy, dla których jest pozytywne, są grupy, dla których jest negatywne. Jakby pewne przyzwolenie na tą wyższą inflację, którą teraz obserwujemy, jest też pewnym sposobem na to, żeby spłacić te długi, które były zaciągnięte na ratowanie gospodarki w COVID-zie. To żebyśmy też mieli taką świadomość. Dla wielu zadłużonych osób, dla rządów inflacja jest zjawiskiem pozytywnym. Jest oczywiście lustrzane odbicie, czyli dla tych, którzy mają oszczędności, jest negatywnym, bo zmusza ich do działania. Jeżeli nie działają skutecznie, to ich siła nabywcza jest redukowana. Moim zdaniem takim najbardziej obrazowym wytłumaczeniem było to, że jak jednego roku przytyjesz 20 kilo, a drugiego 10, to nie znaczy, że schudłeś, tylko że dalej przytyłeś. Tak? Więc żeby o tej inflacji myślę, że to jest, że to, że jest inflacja, to znaczy, że ceny rosną dalej, czyli dalej coś tyje, ale to nie jest twój portfel.
Gdybyśmy mogli to wszystko sobie podsumować. Mamy inflację i jak powiedzieliśmy, ona będzie z nami dalej. W takim razie jakieś złote rady, których udzieliłbyś naszym słuchaczom, które szczególnie w tym czasie byłyby dla nich przydatne.
To, że to zjawisko jest naturalne, ono bywa raz, nasila się bardziej, raz mniej, ale jest naturalne, w związku z tym są też naturalne sposoby, żeby sobie z nim radzić. Najprostszym sposobem jest lokata bankowa, konto oszczędnościowe. Kolejnym etapem jest to, czym się zajmujemy we F-Truście, czyli jakieś lokowanie w bezpieczne fundusze inwestycyjne, czy te o najniższych profilach ryzyka. To są takie dwa sposoby, które w dosyć istotny sposób powinny nam problem inflacji zdjąć z głowy. Tak? Po prostu jeśli chodzi o nadwyżki finansowe. Jeśli chodzi o kwestie wydatków, no to już każdy z nas musi sobie sam przekalkulować w głowie, tak? Czy szukamy właśnie okazji, czy nie wiem, zmieniamy sklep, czy zmieniamy asortyment, czy szukamy tych wszystkich promocji i kart lojalnościowych, na ile to nam da. Natomiast to, w czym ja mogę, czy czuję się kompetentny, no to to, że jest inflacja, to nie jest nic nowego. Są sposoby na to, żeby sobie z tym radzić, nawet w kontekście niekoniecznie ryzykownych sposobów na inwestowanie.
To były cenne rady, bardzo za nie dziękujemy oraz dziękujemy również za dzisiejszą rozmowę. Miło nam, że przyjąłeś nasze zaproszenie i chciałeś się podzielić swoją wiedzą.
Dziękujemy za dziś i zapraszamy na następny odcinek Rozmów Kapitałowych, zapewne już w nowym roku.
Dziękuję bardzo.
Do usłyszenia.
Dziękujemy, do usłyszenia.
Do usłyszenia.